Zastanawiałem się przez chwilę, jak Wam pomóc w tym rozwiązaniu i chyba mam pewien plan. Na pewno w pierwszym przykładzie będziemy korzystali ze wzoru dwumianowego Newtona, który znajdziecie w tablicach maturalnych i tutaj interesuje nas ten wzór. Pomogę Wam teraz go rozczytać. Otóż weźmy taki prostszy przypadek. Weźmy przypadek wzoru skróconego mnożenia. Załóżmy a dodać b do potęgi trzeciej. I teraz ten wzór rozpiszę z wykorzystaniem symbolu Newtona i z wykorzystaniem wzoru Newtona. Otóż robimy to w ten sposób, popatrz. Najpierw zapisujemy sobie pierwszy taki dwumian Newtona, 3 nad 0 i do tego doklejamy razy a razy b. Następnie zapisujemy kolejny współczynnik 3 nad 1 i do tego doklejamy a razy b. Dalej mamy 3 nad 2, do tego doklejamy a razy b i 3 nad 3 doklejamy do tego a razy b. Teraz uzupełniam wszystko potęgami. Czyli tutaj muszę wstawić trójkę, mam a do trzeciej, następnie będę miał a do drugiej, a do pierwszej i a do zerowej. Natomiast w tym miejscu nad literką b wstawiam 0, 1, 2, 3. Zobacz, to 0 zgadza się z tym zerem, nie? Ta jedynka zgadza się z tą jedynką, ta dwójka z dwójką i tak dalej. Możemy jeszcze zauważyć, że jeśli będziemy dodawali wykładniki tych potęg, to zawsze otrzymamy 3, nie? Czyli tą liczbę. Takie charakterystyczne rzeczy tutaj chciałem pokazać. Dobra, ale na czym chcę się teraz w tym momencie skupić? Gdybyśmy wymyślili sobie taki przykład, że mamy do policzenia 1 dodać 1 do potęgi trzeciej. Wiemy, że to jest 2, ale chciałbym tutaj rozpisać wszystko właśnie z takiego wzoru, który mamy powyżej. No i zobacz, tutaj mamy tak, do potęgi trzeciej zerowej, później mamy 2, 1, 1, 2, 0, 3. Czyli gdybyśmy nie mieli tej części, tej tutaj, gdybyśmy ją teraz zmazali, to patrząc na tą część zadania, I patrząc na górny wzór, możemy zauważyć, że całą tą sumę, którą sobie tutaj zapisaliśmy, można zapisać krócej. To znaczy, można zapisać ze wzoru Newtona. Czyli, popatrz, te dwie jedynki, które tutaj występowały, możemy wpisać do wspólnego nawiasu, podnieść do trzeciej potęgi i w ten sposób otrzymalibyśmy 2 do potęgi trzeciej, czyli 8. Do czego zmierzam? W tym momencie zaczynamy właściwe rozwiązanie tego zadania. Ten przykład sobie zostawię. 2 do trzeciej. Więc przeniosę ten znak równa się tutaj na dół. I teraz zobacz. Zapiszemy tą całą sumę, dopisując mnożenie przez dwie jedynki. Mnożenie przez dwie jedynki nie zmienia nam przykładu, prawda? Bo każda liczba mnożona przez 1 to jest ta sama liczba. Ale jak wprowadzimy te dwie jedynki, to sobie wszystko tak ładnie tutaj porozpisujemy, to zaraz coś zauważysz. Ja już skracam ten przykład. Dochodzę do 11 nad 10 razy 1 razy 1 dodać 11 nad 11 razy 1 razy 1. To się równa. Uzupełniam jeszcze wszystko potęgami. Tutaj mam 11, 0, 10, 1, nie, tutaj będziemy mieli tak, tu dziesiątkę, tutaj jedynkę, a tutaj 11 i tutaj 0. No i teraz patrząc na ten powyższy przykład, zwróć uwagę, że my to całe działanie możemy zapisać w ten sposób, że to jest 1 dodać 1, natomiast zgodnie ze wzorem Newtona ta pierwsza potęga określa nam tą potęgę. I teraz otrzymaliśmy 2 do potęgi 11. Nawet ten wynik moglibyśmy określić, bo 2 do 10 to jest 1024, więc 2 do 11 to będzie 2048. O. Mam nadzieję, że ten przykład górny Wam pomógł. Jeśli nie, to przejdźmy jeszcze do następnego przykładu, do odcinka bonusowego i przeliczmy go. Myślę, że dużo tutaj spraw Wam się rozjaśni. Dobra, trenujemy dalej. Trzeba trenować.